Cześć, witam w kolejnym vlogu z Delty Mekongu, prowincja numer dwanaście, An Giang. Jestem teraz w mieście, które się nazywa Chau Doc. Ma ono około sto sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jest dosyć takim małym miastem w tej prowincji. Znaczy małym, jest chyba drugim największym w tej prowincji, ale poza stolicą tutaj nie ma jakichś super dużych miast. Zresztą sama stolica nie jest jakaś nie wiadomo jak duża. Natomiast tutaj mieści się też ta góra Sam, którą pokazywałem w poprzednim vlogu. Góra Sam jest jakieś sześć siedem kilometrów od centrum miasta. Teraz natomiast jestem w samym centrum. Tak właściwie administracyjnie to, to nawet ta góra jest tutaj w tym mieście, tylko że tam jest tak jakby inny ośrodek, inne miasto. Potem się jedzie taką główną, długą ulicą te kilka kilometrów i dojeżdża się tutaj do prawdziwego centrum. I gdy się jedzie tą główną ulicą, to po obu stronach praktycznie niczego nie ma. A, tylko tam parę budynków stoi. Poza tym tutaj miałem mieć hotel, em, miałem zabukowany zresztą i się okazało, że hotelu tak naprawdę nie ma. Hotel był permanentnie zamknięty od okolicznych sprzedawców, tak się można było dowiedzieć. Więc trochę mnie wyrolował hotel, a jako że są święta, to potem było bardzo trudno znaleźć kolejny nocleg. Pytałem się w kilku hotelach, w kilku takich małych miejscach, gdzie się można zatrzymać i w kilku większych hotelach, no ale wszystkie były pełne. Dodatkowo jeszcze stacje benzynowe też, jak już wspominałem, są podczas świąt nieczynne, a co dopiero w nocy podczas świąt. Na noc myślę, że w ogóle większość stacji benzynowych się tutaj zamyka. Niewiele jest otwartych dwadzieścia, dwadzieścia cztery godziny na dobę. No i było bardzo trudno znaleźć stację benzynową, a nie miałem paliwa w skuterze, więc było ciężko. Myślałem, że skuter mi się w końcu zatrzyma na środku ulicy, jak jeździłem tutaj i szukałem czy to hotelu, czy stacji. Ostatecznie w którymś tam hotelu w końcu znalazły się miejsca. Był jeden pokój, więc mogłem go wynająć. Kosztował strasznie dużo. sto sześćdziesiąt złotych czy sto osiemdziesiąt złotych, jakoś tak, osiemset tysięcy dongów, osiemset pięćdziesiąt tysięcy dongów dokładnie. Ten poprzedni miał kosztować dwieście tysięcy, więc cztery razy tyle, co powinienem, zapłaciłem, a w hotelu i tak się okazało, że nie było ciepłej wody. A już trzecią zresztą noc z rzędu tutaj w Delcie Mekongu byłem w hotelu, w którym nie ma ciepłej wody. Nie wiem dlaczego, to po prostu jest ciężkie do zrozumienia, ale no tak było niestety. No ale dzisiaj jest nowy dzień, więc zacznijmy go w jakiś taki dobry sposób. Zwiedźmy to miasto bardzo szybko. Nie ma tutaj dużo obiektów do zobaczenia. Jest tutaj rzeka, Bassac się nazywa. Ona jest tak naprawdę częścią Mekongu. Można powiedzieć, że to jest także Mekong. Mekong gdzieś tam trochę w górze rozdziela się na kilka rzek, na dwie główne i jeszcze na kilka takich mniejszych. I tutaj jest jedna z tych rzek, która akurat też nie jest jakaś strasznie mała. Widzimy, że jest dosyć szeroka.
No i tutaj nad tą rzeką jest taki teren, mały park, ładny chodniczek, można sobie trochę pospacerować. Tutaj jest pierwsza świątynia i jedyna buddyjska świątynia warta odwiedzenia w mieście. Nazywa się ona Chau Fu Temple, świątynia Chau Fu. Jest to świątynia dedykowana Toan Ngo Khao, temu urzędnikowi miejskiemu, który pomagał rządzić władcom dynastii Nguyen. Jest dosyć mała, jest tylko jeden budynek tej świątyni, nie ma tutaj jakichś wielkich terenów ani, ani całego parku wokół niej. A wewnątrz też jest trochę brudu, trochę tam jakichś krzeseł i innych mebli poskładanych przy ścianach, więc tutaj nie trzeba ściągać butów. Taki trochę wyjątek. Do kolejnego miejsca trzeba się dostać promem, więc na taki oto prom się wchodzi, wjeżdża się tutaj skuterem. Płaci się złoty dwadzieścia za taką szybką przeprawę. Myślę, że ona będzie trwała dosłownie ze trzy minuty. Ale bardzo dużo skuterów tutaj można załadować. Dużo także samochodów może tutaj wejść, chociaż obecnie na naszym nie ma żadnego samochodu. Lecimy więc na drugą stronę rzeki. Ostatnim miejscem do zobaczenia w tym mieście po drugiej stronie rzeki jest meczet Mubarak. Meczet, w którym modlą się muzułmanie tutaj mieszkający, podobno ich trochę jest, chociaż nie jest tutaj tyle osób, co w tych buddyjskich świątyniach wszędzie w mieście i wokół miasta. Tutaj też uczęszczają na specjalne zajęcia wietnamskie, muzułmańskie dzieci, które uczą się Koranu po arabsku, także języka arabskiego się uczą. No i teraz dopiero tutaj jakaś modlitwa się skończyła, ale do środka spokojnie też można wejść i zobaczyć, jak to wygląda.
W życiu byłem w kilku, może kilkunastu meczetach, więc nie jest to świątynia, którą często odwiedzam, więc w środku wydaje się trochę taka pusta. Wracać teraz trzeba znowu na drugą stronę rzeki, tę pierwotną, z której tutaj przyjechałem, i ruszać do kolejnego miejsca, które też jest taką górą. Ale do przejechania tutaj będzie parę dziesiąt chyba kilometrów, tak więc zajmie to nieco chyba ponad godzinę. W końcu po dosyć takiej bardzo monotonnej podróży, bo ulica była wąska, poza tym dużo samochodów i bardzo dużo skuterów dzisiaj jest na drodze. Nie wiem, gdzie one wszystkie jadą, może wracają po prostu z tych świąt już do domów. No więc było ciężko, droga nie była najlepszej jakości, było dużo kurzu wszędzie w powietrzu, ale ostatecznie dotarłem do kolejnego miejsca, które się nazywa Tuc Dup. Nie wiem, jak to wymówić dokładnie, ale jest to taki kompleks jaskiń. E, góra tutaj jest, czy takie wzgórze małe, bardzo skaliste i w tę górę można wejść dosłownie do środka i tutaj w niej są jaskinie. Niezliczone jaskinie, które się ciągną na różne strony i tutaj nie można trochę poeksplorować. Gdzieniegdzie tu i ówdzie stoi sobie również jakiś żołnierz wietnamski. Niektóre z tych przejść jaskiniami były bardzo wąskie, także ciężko się było nawet przecisnąć, ale koniec końców jestem już na zewnątrz i gdzieś tutaj dalej jakaś ścieżka prowadzi. Jest tutaj jakiś opuszczony budynek, a skąd jest nawet całkiem w porządku widok, ale za chwilę chyba trzeba już schodzić, bo, bo to koniec tej góry mi się wydaje. Chyba nigdzie dalej się nie można dostać.
Dochodzi godzina szesnasta, więc jeszcze jakieś dwie godziny, może troszkę powyżej dwóch godzin dnia zostało. Zanim się zacznie ściemniać, jeszcze chciałem zobaczyć jedno miejsce, dlatego teraz trzeba się przenieść pod górę Sap. czterdzieści trzy kilometry stąd to jest dokładnie. Godzina drogi. Trafiłem w końcu. To jest góra Sap, która się wznosi na wysokość osiemdziesięciu pięciu metrów nad poziom morza. I tutaj, podobnie jak przy poprzedniej górze, jest taki wielki park rozrywki jakby, gdzie można sobie na dole kupić jakieś jedzenie. Dla dzieci jest plac zabaw, poza tym jest tutaj jezioro, sztuczne jezioro. No i kilka trochę takich atrakcji, małych restauracji, jakaś tam kawiarnie i takie rzeczy. Jednak to jest góra, przede wszystkim to jest góra i trzeba na nią się jakoś wspiąć. Nie wiem, czy w ogóle powinienem wchodzić do tego parku, czy jakoś naokoło tę górę objechać i tamtędy dostać się na górę skuterem. Czy może da się piechotą? Zaraz się okaże.
Najważniejszą rzeczą chyba w tym całym parku jest statua Toai Ngoc Hau, tego gościa, urzędnika dynastii Nguyen, któremu tutaj w tej okolicy wszystko jest właściwie dedykowane i tutaj ta postać jest bardzo taka szanowana. Ta statua ma chyba ze trzynaście metrów wysokości, no i jest taką główną atrakcją, centralnym punktem w tym parku. Um, idę teraz jakąś ścieżką, mam nadzieję, że ona poprowadzi mnie na górę, na sam szczyt. Trzeba zdążyć przed zachodem słońca, bo już jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt osiem, już jest chyba nawet po zachodzie słońca. No ale jeszcze się aż tak nie ściemniło. Może jakiś widok będzie z góry jednak ciekawy. Jednak nie, ta ścieżka w ani jedną, ani w drugą stronę nie prowadzi na szczyt góry. Trzeba więc jakoś skuterem objechać tę górę dookoła i znaleźć dróżkę, która tam prowadzi. E, nie wiem, czy to się uda. Czasu jest coraz mniej. Będzie się ściemniać i pewnie z góry już nie będzie nic widać, ale trzeba spróbować. Droga prowadząca na szczyt jest chyba najbardziej stromą drogą, jaką dałoby się wyjechać skuterem, ale oto jest mniej więcej szczyt, może z pięć metrów poniżej, bo na samym szczycie nie ma chyba nic. To znaczy są tam jakieś inne świątynie, ale wszystko jest pozamykane, poza tym krzaki, drzewa są wokół i trochę zasłaniają widok. Tutaj zresztą spod tej świątyni też nie ma dobrych widoków, wszystko jest zasłonięte drzewami i niewiele widać tam na dole. Da się jednak wejść. Jest tutaj taka metalowa drabina, jakby schody, a które bardzo się trzęsą, jak się nimi wchodzi, a pod nimi jest taka przepaść dziesięciometrowa, ale da się na szczęście wejść na szczyt, tylko że no widać, że i tak tutaj jest drzewo rosnące, więc widoki nie powalają, nie rzucają na kolana, no ale szczyt góry jakoś da się tutaj osiągnąć.
Po tej krótkiej wizycie na szczycie góry pora była już ruszać do kolejnego miasta w prowincji An Giang, do jej stolicy Long Xuyên. Ale to, co jest w tym mieście, będzie już w następnym vlogu, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!